Cześć, jesteśmy w drodze do Amsterdamu i noc spędziliśmy na parkingu, ponieważ byłby, problem był z, ze znalezieniem yy, kempingu w Holandii. Jakoś chyba tak jest z tego, co, co widzę, że kempingi są tylko otwarte w określonych godzinach, na przykład od dziewiątej do siedemnastej i później już nic nie można załatwić, jak się nie ma rezerwacji. A jak się ma rezerwację, to no to, no to nie wiem, jak jest, zaraz się przekonamy, bo mamy rezerwację. Witajcie na moim kanale. Dzisiaj relacja z podróży do Holandii. Z podróży Reno Trafic przerobionym na busa. Jedziemy z Elą właśnie do Amsterdamu. Wjeżdżamy do miasta. Także chcę Wam pokazać przede wszystkim kemping, który znajduje się w centrum miasta. Myślę, że bardzo fajny. Mamy zarezerwowane tam dwa dni, a później jeszcze mamy też jakiś dzień w zapasie. Może do Hagi pojedziemy, może w jakieś inne miejsca odwiedzimy. Parkowaliśmy na parkingu, idziemy w kierunku e, w kierunku kempingu, w kierunku centrum. Ścieżka rowerowa i ścieżka dla pieszych. Tak to wygląda. Ale jest oznaczenie, że można iść też, bo z początku myśleliśmy, że tylko dla rowerów, ale jest taki ludzik tam narysowany, zaraz go będzie widać. Jakaś chyba ta hodowla roślin, nie?
Łubin.
Budynek zoo, jest chyba w jakimś remoncie, osłonięty. Ale gdzieś to okazale wygląda. Sklep z pamiątkami. Zawiera, można kupić ciastka osiem euro. Albo lizaki.
A niestety pytałem się i z tego, co, co pani mówiła, to nie zawierają prawdziwej marihuany, tylko jakąś tam taką niedziałającą. Ale są podobno też takie, które zawierają taką prawdziwą. <clears throat> Tu już są ciastka w kolejnym sklepie, ale to już lepiej wyglądają. Cannabis, czyli konopie, Witch, C B T. Tu już jest napis, że Witch Real Cannabis. I jest skład podany. Wszystko tutaj się z tym wiąże. Nie to, żebyśmy się specjalnie interesowali, no ale siłą rzeczy, siłą rzeczy wchodzimy i oglądamy. A jest tego tu naprawdę przeróżne rzeczy związane z paleniem marihuany. Ale fura. <laughs> Rzecz, która, rzecz, którą każdy poleca, poleca w Amsterdamie, czyli w Holandii też, czyli spróbować jakiegoś sera. Oj, są przeróżniaste, tu jakieś, nie wiem, czy to spleśniałe. Ceny od jakichś dwunastu euro do zwyż, do tam, nie wiem, dwudziestu. Można popróbować tych serów. Fajna, fajna sprawa. Otworzysz? To jest jakiś ten z pesto, czyli taki będzie pikantny, tak? Paprykowy. Jak? Mm.
Chyba zielony najlepszy.
Bardzo dobry. Ten zielony właśnie próbowaliśmy, taki smak ma jakiś taki specyficzny, wyrazisty. O. Skąd znam ten smak? Co to jest?
Jak zioła prowansalskie chyba.
Zioła prowansalskie. O. Czyli sery smakowe. Kolejny sklep z, z serami. Jest ich tu sporo. I polecam je naprawdę zobaczyć, jakby ktoś tu był. Tym bardziej, że można po prostu spróbować. Na miodzie, na kminku, na, nie wiem, różne rodzaje, naprawdę przysmaki. Bardzo dobre te sery są. Ceny jak widać czternaście euro, trzynaście, dwanaście no i więcej. Także jak na tą jakość, to myślę, że dobra cena. I też jakieś takie bakalie.
Wszystko jest przepyszne i można trochę się najeść, tak? <laughs> Trochę już byśmy to zjedli, to w sumie tego sera żeśmy nawet popróbowali. Także fajna rzecz. Kupiliśmy taki klasyczny ser i jakieś wafelki do tego takie, też takie tutaj właśnie regionalne. I zmierzamy w kierunku centrum chyba. Idziemy do rezydencji królewskiej. Z takich ciekawostek historycznych, które wyczytałem, to mogę wam powiedzieć, że Holandia to jest taki właśnie kraj, gdzie nie było arystokracji, gdzie nie było takiego podziału. Tutaj generalnie, no to jest jakby trzeba by się zagłębić w historię, ale nie było czegoś takiego. Natomiast mają króla do dzisiaj, to właśnie jest Pałac Królewski, który z tego co wyczytałem w tysiąc osiemset ósmym roku powstał i od tego czasu jest yy, właśnie yy, siedzibą. A teraz to tam jakieś wystawy są różne, takie różne wydarzenia się odbywają. Każdy mieszkaniec Amsterdamu ma yy, zapewnioną taką możliwość wykupienia miejsca, miejsca takiego kawałka jakby do cumowania na łódź. I właśnie przechodzimy obok takiego miejsca. Kosztuje to jakieś dwieście czterdzieści euro za rok mniej więcej. Nie pamiętam dokładnie. Ale to jest dość tanio. No. I każdy może sobie tak jakby mieć jakąś łódkę i z tego korzystać. I myślę, że patrząc po te łodzie, no ta jest pewno jeszcze wykorzystana. Ta też, ale niektóre są w takim stanie, że widzę, że po prostu e, chyba nie są używane. No tutaj jest jakaś, tu się płaci za metr w ogóle. E, cena, ja powiedziałem dwieście czterdzieści, ale to cena jest za metr, więc cena pewno będzie się różnić. I jak widać, łodzie w różnym stanie, no i te są jeszcze użytkowane, ale tam dalej widziałem taką, że, że raczej już nie jest użytkowana, tam z drugiej strony. Nie wiem, na ile oni tego używają, ale przypuszczam, że nie wiem, każdy ma to po prostu, żeby skoro jest taka możliwość, to po prostu to mają. I mogą sobie zawsze gdzieś popłynąć, po prostu rekreacyjnie nawet raz na jakiś czas. Niektóre zabezpieczone pokrowcami. Ta to nie wiem jaką funkcję pełni, ale taka jest, no nie jest jakaś elegancka, ale ciekawa. Drewniany.
I oczywiście wzorcowe trasy rowerowe tak wyglądają, jak tu widać. <laughs> Pokażę Wam kemping na w Amsterdamie, można powiedzieć centrum Amsterdamu, w którym się właśnie znajdujemy. Tutaj właśnie sobie już się, kawka się robi. Tutaj mamy namiot wystawiony. Tak to wygląda. No i a właśnie, właśnie. Zanim, zanim coś pokażę z tego kempingu, to jeszcze powiem jedną rzecz. Strasznie wieje, więc pewno nie będzie słychać, co mówię. W każdym bądź razie kemping jest położony dwa i pół kilometra gdzieś od centrum. No to już po, można iść na pieszo do centrum, byliśmy dzisiaj. Jakieś trzy kilometry to można powiedzieć już takie ścisłe centrum. No i w sumie niedaleko. Tu już widać właśnie drogę, która tam sobie idzie do centrum w tym kierunku. Tam jakieś zabudowania. To już jest Amsterdam. Wieje tutaj, także ten namiot, który jest takim patentem moim chyba oryginalnym, bo zamiast markizy po prostu mam namiot. Może pokażę, tak to wygląda. Raczej tego się nie stosuje. To się dobrze spisuje, fajne jest. Tylko że jak jest wiatr, no to wiadomo, że... A w Holandii wieje dość mocno. Eee, tak jak widzicie, tutaj taki jest. Można nawet się pokąpać chyba, jakiś jest strefa relaksu. Kaczki. Domki gotowe. I już sanitariaty praktycznie. Czyste. Wszystko jest co trzeba, blisko. No i tutaj też ciekawostka. To chyba lata sześćdziesiąte, jeszcze nawet nie siedemdziesiąte. Jeden z pierwszych wypustów chyba Volkswagena.
Kemping trzeba zarezerwować, bo bez rezerwacji to raczej tutaj można się spotkać z tym, że nie będzie miejsca. dwadzieścia euro za dobę, za, za, za osobę, za, no za wszystko można powiedzieć, z, z prądem, ze wszystkim. I też tutaj w miejscu niedaleko właśnie znalazłem takie miejsce, gdzie po prostu, gdzie, gdzie wcześniej chyba ten kemping był. I tam po prostu można się chyba, chyba na dziko rozbić, bo widziałem, że tam ludzie stoją. To też w sumie dla takich ludzi, co lubią takie wrażenia, yy, to fajne miejsce, znaczy też żeśmy nawet rozważali, czy tam nie, nie, nie zostać jeden dzień, bo, bo tutaj zostajemy dwa dni. <clears throat> Wczoraj na, spaliśmy, można powiedzieć, też na dziko, a ten... No a rezerwowo tak jakby, jakby coś nam nie wypaliło, chcielibyśmy zostać jeden dzień, to mamy upatrzone fajne miejsce, gdzie myślę, że spokojnie można się przespać. Bezpiecznie, <clears throat> cicho, blisko centrum. Na miejscu jest wypożyczalnia rowerów. Ceny nawet przystępne całkiem. I tak to chyba wygląda. I wypożyczalnia yy, kajaków. Można wypożyczyć kajak. Nie wiem, jaka jest cena, ale można wypożyczyć kajak i tu popływać, bo tu od razu są z-, o, jest nawet jakiś porcik. Nie wiem, czy można tu wejść. Chyba można. A tutaj dzielnica takich domków z beczki. Czy takich w kształcie beczki. A chyba tam dziwnie się mieszka. A tam jeszcze troszkę, jeszcze inne, na inny styl. Nie chce przyjść? Jedna tylko jest.
Jak jedna, jak tam jest w kropki?
Gdzie? W środku?
W środku.
A, w środku jeszcze jest jedna. Da się pogłaskać?
Jeśli ktoś by się tu wybierał, to trzeba mieć gniazdo, taką przejściówkę trzeba mieć jak to. Bo nawet mimo tego, że mi tu się ładowarka podłączyła, to nie działa, bo chyba za krótkie bolce są. Tak to wygląda. Tak wygląda przejściówka. Tak więc trzeba mieć tu przejściówkę. Wziąłem przedłużacz, ale <laughs> nie przewidziałem, że trzeba mieć jakąś przejściówkę specjalną. Nie wiem, z czym wam kojarzy się Holandia. Może z wiatrakami, z tulipanami, a mi, mi się na przykład kojarzy właśnie z takim krajem wolności. Tak, w Europie właśnie to jest taki kraj, który jakby ma najbardziej liberalne przepisy. Mam na myśli pięć takich rzeczy, które, które, <laughs> o których pewno wiecie. Czyli legalna jest marihuana, legalna jest aborcja, legalna jest prostytucja, legalne są związki partnerów z różnych płci i tak jakby dalej wszystkie sprawy z tym związane są najbardziej, najda, najwcześniej były legalizowane tutaj i, i najbardziej jakby to prawo jest tutaj w tym kierunku liberalne. I co jeszcze? Jeszcze jedna rzecz. Jeszcze eutanazja. Pięć rzeczy. Nie wiem, czy was to razi, czy, czy wam niektóre rzeczy pasują, niektóre krytykujecie, ale no tak jest, taka jest Holandia. Ale to, co mi się tutaj jakby podoba, bo w ogóle <laughs> dlaczego wybrałem ten kraj, nie? No nie wiem, zainspirowałem się, później przeczytałem tą książkę, jeszcze bardziej się zainspirowałem. Słuchajcie, ten kraj jest bardzo mały, leży w depresji w większości. Tutaj w ogóle, nie wiem, czy wiecie, ta część, duża część Holandii jest odzyskana od morza, sztucznie osuszone tereny, więc tutaj jakby warunki są fatalne, a mimo tego ten kraj jest jednym z największych importerów żywności na świecie. Kraj wielkości dwóch województw e, polskich, jakichś niedużych, jest jednym z największych importerów. Ja słyszałem nawet, że są na drugim miejscu po Stanach Zjednoczonych, ale nie wiem, wpisałem w Google, to wyszło, że są na szóstym miejscu, yy, więc nieważne na którym są miejscu, ale nawet jeśli są na szóstym, załóżmy, to tak mały kraj tak dużo importuje. W ogóle gospodarka jest mocna, dużo marek znanych mają mimo wszystko i, i potężna flota, w ogóle potęga morska swego czasu na pewno i do dzisiaj. Tak samo port w Rotterdamie, przecież tam jakby wszystko się przez, przez, <laughs> przez to wszystko jakby wpływa do Europy przez ten port. Słuchajcie, chciałem wam jeszcze powiedzieć o O takich rzeczach, czy warto na przykład kupić takie ciastka, e, te takie sery czy czekolady. Taka czekolada na przykład, która również za, zawiera podobno e, tą właśnie marihuanę, ale właśnie, nie wiem. Teraz zaraz do tego dojdziemy, czy to w ogóle warto kupić i tam, czy to jest prawdziwa marihuana. Jeszcze nie jadłem. Hmm. Lubię dobrą, dobrą czekoladę, gorzką. Cieniutka czekolada, osiemdziesiąt gram. No cena tam chyba od pięciu euro do, do ośmiu. Tak się kształtują ceny za te czekolady. Jako ciekawostka, nie? Nie, nie jest to jakaś czekolada wybitna. Bo ja wiem takie czekolady różne, więc niektóre mi smakują jakoś bardziej. Czuję, że są jakieś naprawdę dobre. A tutaj ta czekolada jest po prostu dobra. Ale nie czuję tu jakiegoś smaku, jakiegoś całkiem innego smaku, czy jakiegoś bardzo dobrego smaku. Eee, no nie wiem. W każdym razie jakby, yy, chciałem wam więcej powiedzieć o tych ciastkach. Bo nie wiem, na przykład dla mnie to było tak, tak <laughs> jak widzieliście, tam pokazywałem, to taka była ciekawostka. A, i, I co o tych ciastkach można powiedzieć? Przede wszystkim to tak. Bardzo ładne opakowanie na prezent, jak się komuś kupi. Aha, jeszcze jedna rzecz, zanim, zanim przejdę. Ciastka w Holandii są e, te wafelki z syropem, tym takim słodowym. Nie wiem, jak to się nazywa. Z Stroop Waffles czy coś takiego. Nie mam akurat tego teraz, ale no, jeżeli byście byli, to polecam. Jak ktoś lubi słodkie rzeczy. Natomiast jak ktoś niekoniecznie lubi aż tak bardzo słodkie, to te ciastka właśnie nie są tak słodkie. Eleganckie opakowanie, fajnie to wygląda i powiem wam, że pięknie pachnie. Jak się otwiera to opakowanie, to zapach jest przepiękny. Czuć właśnie nie tylko konopie, bo czuć konopie dosyć mocno. Na przykład z czekolady w ogóle nie czuć. Są fajnie pakowane po dwie sztuki, więc można komuś dać, nie wiem, dwie sztuki. To akurat są jakieś, jakieś różne, z, z, dwa różne rodzaje. Yy, I aromat jest w ogóle taki mm, piernikowy, kawowy jakiś, ba, ba, bardzo bogaty w ogóle taki. I smaku są też, nie są słodkie, są e, dobre, naprawdę. Powiem wam, że tak do kawki takie ciastko zjeść, to polecam e, w stu procentach. Natomiast pewno każdy jest ciekawy, czy one rzeczywiście powodują jakieś działanie takie jak marihuana. No i cóż tu pisze? Pisze, że which real cannabis, cannabis, nie wiem, czy to dobrze wymawiam, e, czyli zawiera prawdziwe konopie. No i tutaj pisze, że też zawiera C B D. C B D i nawet dokładnie jest rozpisane na tym, na tym opakowaniu, ile tego zawiera. dwa tysiące miligramów na kilogram. Nie wiem, czy to jest dużo. Natomiast yy, taki związek, który powoduje, nazwijmy to taką jazdę w, mar- w marihuanie, to jest T H C, jeśli dobrze mówię. Więc ten związek C B, C B D, no już, już jakby to pokazuje, że to pewno nie będzie, no pewno nie, nie są jakieś mocne te ciastka. W każdym razie, tak podsumowując, jeżeli Was interesuje, czy one coś, coś <laughs> dają, to, to jest tak, jak, jak dacie komuś takiemu przypadkowemu jedno ciastko, no to w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach powie, że, że nic nie czuje. Natomiast jak ktoś jest bardziej wyczulony i, i nie wiem, potrafi odczuwać działanie kawy, czy, czy ashwagandy, czy czuje, jest taki wrażliwy na różne rzeczy, to myślę, że jest w stanie odczuć jedno ciastko, czy dwa, czy trzy ciastka, jak zje spokojnie, jest w stanie odczuć takie jakieś działanie relaksujące, <clears throat> takie, nie wiem, no przyjemne jakieś działanie takie porównywalne, nie wiem do czego. Natomiast na pewno nie, na pewno te ciastka nie są, nie są jakieś takie, że spowodują, że, że po prostu się będziecie czuli, jakbyście się yy, yy, upalili, nie? Jakimś ziołem, nie? To, to, to nie, nie po tych ciastkach. Natomiast te ciastka są różne i też nie wiem, powiem wam, że nie wiem, jak to jest, bo no oczywiście wszystkich nie próbowałem, nie wiem, czy tam można kupić takie ciastka, yy, jak ich szukać, nie wiem, może ktoś z was wie, to, to napiszcie w komentarzach, bo to pewno jest ciekawe dla niektórych osób. Yy, I, i co wam chciałem jeszcze powiedzieć, to mm, niektórzy może powiedzą, że to jest zwykłe naciąganie ludzi, po prostu robienie w balona, bo te niektóre ciastka <laughs> naprawdę są drogie. Te akurat chyba się kosztowały dokładnie chyba siedem pięćdziesiąt chyba euro, jak dobrze pamiętam. Więc to jeszcze nie jest tak dużo, zważywszy na to, że są naprawdę ładnie opakowane i są dobre jakościowo, nie? I mają dość długą gwarancję do końca przyszłego roku. Więc ponad rok gwarancji yy, przydatności do spożycia, to w sumie no, no opłaca się to kupić moim zdaniem, ale podobno są na Allegro, nawet widziałem, że są takie same na Allegro i, i są tańsze, <laughs> więc, więc no, czy to jest naciąganie tych ludzi? A też widziałem ciastka po, podobne za piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć euro za, za paczkę. Nie wiem, może tamte właśnie były nafaszerowane tymi już tą prawdziwą marihuaną.
W każdym razie te ciastka to na pewno jest trochę taka, takie naciąganie turystów na, na jakieś ciekawostki. Tak jak i te czekolady i te, te różne inne rzeczy, herbatki. Z jednej strony na pewno jest to naciąganie turystów na, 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 tą, na, to, na ten <laughs> tutaj yy, listek i, i, i mit, nazwijmy to, nie, że ktoś tam o, spróbuje, nie? A, ale z drugiej strony na przykład też szczerze Wam polecam spróbować. Jest fajna rzecz. Jeszcze chciałem Wam powiedzieć coś też na temat serów. No jak, jak widzieliście tam wcześniej, po prostu chodziliśmy po tych sklepach i próbowaliśmy i, i no, bardzo dobre mają sery. W ogóle jak żeśmy tam od razu wjechali, to pełno krów i po prostu było czuć zapach tych krów. No, no nie wiem, czy on, nie, dla, dla nie każdego może ten zapach będzie miły, no bo to taki zapach, yy, no krowi zapach powiedzmy. W każdym bądź razie mm, takie sery yy, przywiozłem i nie będę ich dzisiaj próbował, dlatego że taki ser bardzo podobny, prawie tak samo się nazywa i bardzo podobnie wygląda, nie wiem dokładnie, jest w jednym z naszych marketów, więc <clears throat> kupię go w markecie i w następnym odcinku za tydzień po prostu wezmę te dwa sery i nie wiem, porównam je, czy, czy po prostu, czy warto te, czy te sery są na miejscu jakieś lepsze, czy, czy może wystarczy kupić w Polsce taki ser i, i też jest taki sam. Może lepszy jest nawet ten z Polski, nie? Pewno nie, ale, ale coś takiego chcę zrobić. Także zapraszam Was na, na następny odcinek. Mam takie w ogóle niedosyt tej, tej Holandii, chcę tam jeszcze raz pojechać, ale mam jeszcze materiał z, z Hagi, z Amsterdamu też kemping, znaczy kemping, miejsce do kamperowania na dziko, takie upatrzone niemalże blisko bardzo centrum. Nie powiem, że w centrum, bo <laughs> centrum Amsterdamu to ciężko sobie wyobrazić kemping, ale to jest niedaleko to miejsce i jest ciekawe, myślę, że myślę, że przez długi czas jeszcze będzie niezagospodarowane i będzie można tam pojechać i rzeczywiście jak ktoś lubi takie coś, to, to, to Wam po prostu wskażę to miejsce. Także dzięki za obejrzenie. Jak Wam się podobało, to zalajkujcie, zasubskrybujcie, może napiszcie jakiś komentarz, jeżeli po prostu też, nie wiem, chcielibyście tam pojechać, albo może byliście, może coś macie, jakieś zdanie na temat tych produktów, co warto zobaczyć. Podzielcie się też tymi informacjami. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku.